Cześć wszystkim, Mateusz z tej strony. Dawno nie było niczego tutaj związanego z Zenem, dlatego dzisiaj będzie tutaj mała aktualizacja. No bo ponieważ ostatnio się dużo tutaj pozmieniało na stronie. Między innymi teraz można zgarnąć sobie Zeny za pogranie w gierki na przykład, są różne giveawaye. No i też jeżeli ktoś korzysta z Brave'a, to ma oczywiście 20% więcej tutaj za zebranie faucetu, prawda? Bo jeżeli ktoś korzysta na przykład, nie wiem, z Opery czy z Chrome, no to takiego buściku niestety nie ma. Także warto sobie też Brave'a oczywiście ściągnąć i z niego korzystać. Może chociażby dlatego, że blokuje tutaj reklamy. Oczywiście linki będą wszystkie tutaj w opisie. No i co? Oczywiście sobie tutaj zbierzemy. Nie wiem, czy mogę, ponieważ wczoraj zbierałem, ale udało się, ok, także jak widzicie. Zebrałem 88 tysięcy Satoshi Zena, Zenis tutaj jest napisane. No a podstawowo tutaj, jak widzicie, zebrałem 17 tysięcy, ale z racji, że mam zweryfikowany adres, mam półtora mnożnik. Tutaj, jak widzicie, mam Brave'a zainstalowanego, także mam jeszcze tutaj 1.2 mnożnik. Social Media Bonus też mam tutaj prawie 2. No i Hodl Bonus, czyli za to, że trzymam tutaj tego Horizona na portfelu. O co chodzi z tym Social Media Bonus, już wam pokazuję. Podpiąłem sobie tutaj Gmail konto, Facebook sobie podpiąłem, Twitter, no i LinkedIna. No i właśnie dzięki temu tutaj sobie dostaję jeszcze dodatkowe mnożniki, także myślę, że mega spoko tutaj sobie to wpada. Też tutaj powoli się zbliżam do jednego zena, myślę, że niedługo tutaj uda mi się to zebrać. Bardzo ciekawa opcja, która nie tak dawno właśnie weszła, to są poleceni. O co w tym chodzi? Tutaj mamy teraz, bo wcześniej dostawało się za poleconych jednokrotnie, można było sobie odebrać tutaj Horizen. Teraz, jak widzicie, są poziomy. Mamy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. No i tutaj macie oczywiście rozpisane, z którego poziomu ile dostajecie, także myślę, że mega spoko. Jak widzicie, na pierwszym poziomie mam 38 osób, tutaj mam 5, ponieważ ktoś z tych 38 osób zaczął sobie polecać, także mega spoko. Warto sobie to tutaj, warto sobie to rozwijać tutaj, bo naprawdę może sobie to fajnie tutaj wpadać. Jak widzicie tutaj minimalna wypłata jest to do 200 zena, także tutaj mi jeszcze troszeczkę brakuje, ale myślę, że niedługo tutaj się to uzbiera. Mamy też tutaj My Payout History, czyli to jest wypłata z poleconych, kiedy była. Tutaj macie też pokazane, jak to wygląda z poziomu poleceń, także mega spoko. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Mamy też teraz gierki. Gierkę raczej. Mamy gierkę, można sobie w gierkę pograć. Ostatnio mi się nie chciało tutaj załadować, o, załadowała się. No i popatrzcie, o co chodzi w tej gierce. Skaczecie sobie, no niestety mi się nie udało. Jesteście sobie takim tutaj ludzikiem. No i musicie sobie tutaj skakać, zbierać monetki. No i popatrzcie, już powinien być koniec. No i jest flaga, mam 8 monet obecnie.
Jeżeli zbiorę tych monet bodajże 250, no to mogę sobie wtedy te monetki wypłacić na Horizen w ten sposób. Tutaj się to konwerteruje, ale ja mam na razie 8 z 250. Nie wiem, jaki jest to obecnie przelicznik, ale myślę, że niedługo troszeczkę na to sobie czasu poświęcę, siądę, pozbieram, no i dam wam oczywiście znać, ile z tego wpada. Także myślę, krótki filmik, mega, mega fajna informacja, ponieważ to się cały czas rozwija, cały czas do przodu. No i to na tyle, oczywiście wszystkie linki w opisie, także dzięki, trzymajcie się, cześć.